Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejny dzień kalendarza adwentowego. Tym razem niespodzianka, dzień 17. Tak, słuchajcie, 17 grudnia, 17 dzień kalendarza. No i co mamy przygotowane w ofercie? Ano mamy przygotowany niemiecki pojazd ciężki E75 TS. Myślę, że wiele osób pamięta ten pojazd z zeszłego roku. Był on dostępny w dużych paczkach świątecznych i wtedy wszyscy walczyliśmy o to, żeby ten pojazd zdobyć. W tym roku walczymy o Bizantę, walczymy o Giesora, jak sami wiecie, z różnym, różnym skutkiem. Ja ten pojazd w garażu mam, więc po przedstawieniu danych takich tabelarycznych przejdziemy oczywiście do bitewki, rozegramy bitewkę na żywo i zobaczymy, jak to sprawdza się na polu walki. No dobrze, ale przejdźmy, słuchajcie, do naszych ofert i zacznijmy od oferty za złoto. W zestawie mamy oczywiście pojazd, mamy miejsce w garażu, załogę na 100% i 25 misji razy 5, więc taki zestaw standardowy. Zostało to wycenione na 9700. Nie zastosowano żadnej tutaj zniżki, więc cena raczej mało atrakcyjna, tak, nic, nic ciekawego. Jeśli chodzi o oferty za prawdziwą kasiorkę, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zestaw standardowy E75 TS, załoga na 100%, miejsce w garażu i 25 misji razy 5 zostało wycenione na 139 zł 56 groszy. Jeśli chodzi o zestaw najlepszy zakup, tutaj mamy E75, załogę na 100%, miejsce w garażu, 5000 golda, czyli więcej niż wczoraj. No, wczoraj była siódemka, niektórzy powiedzą, tak, to prawda, była siódemka, ale moim zdaniem te 3000 golda w zestawie wczorajszym to taka dziadowszczyzna Wargamingu. Dodatkowo mamy oczywiście 500 tysięcy kredytów, 40 misji razy 5, ulepszoną wentylację, mechanizm dosyłający, stabilizator pionowy i po 10 sztuk rezerw osobistych na doświadczenie dla załogi i wolne doświadczenie przez 2 godziny plus 300%. I ten zestawik został wyceniony na 220 zł 57 groszy. Masa kasy, nie będę się do tego odnosił. Skoncentrujmy się na tym zestawie standardowym. 139 zł. Niestety nie ma tutaj żadnej zniżki, nie ma nic ponad pojazd i właściwie miejsce w garażu z załogą, więc żaden rarytas pod kątem cenowym. No dobrze, porównajmy teraz sobie podstawowe dane tabelaryczne. Wybrałem, słuchajcie, tutaj kilka pojazdów premium. Wybrałem też dwa czołgi, które niedawno weszły do WOTA, T77 Bizante. Ja wiem, że one mają system magazynkowy i tutaj porównanie może nie do końca będzie prawidłowe, ale ponieważ to są jedne z najnowszych pojazdów, no to chciałem zobaczyć, jak to też wygląda.
No dobrze, zacznijmy, słuchajcie, od HP. E75 TS 1500 punktów. Najwięcej ma oczywiście Lew 1650, pozostałe pojazdy wartości zbliżone 1400, 1450. Najnowsze konstrukcje, pozostałe również 1500, tak jak E75, więc wartość typowa. Jeśli chodzi o uszkodzenia pociskiem standardowym, E75 TS 360, lepsze pod tym kątem są 50 TP i Defender mają po 440, pozostałe pojazdy 300, 320, 360, więc to jest taka wartość, która nasz pojazd plasuje gdzieś po środku tego zestawienia. Przejdźmy do DPM-u. E75 TS uzyskał 1911. Najlepszy rezultat uzyskał Karnawał Action X 2338. Pozostałe pojazdy 1600, 1700, 1400, więc wartości niższe od naszego E75, więc to jest jedna z mocniejszych stron naszej premki. Jeśli chodzi o penetrację na pocisku standardowym, mamy 227, Lew wartość najwyższa 234, pozostałe pojazdy w granicach 225, 232, 218, więc ten parametr też jest średni, jeśli chodzi o czołgi z tego zestawienia. Nie wybijamy się ani na plus, ani na minus, jest średnio. Jeśli chodzi o penetrację na pocisku goldowym 282, tutaj największą penetrację ma T77 299, pozostałe pojazdy 294, 263, 245, 270, więc tutaj też jesteśmy gdzieś pośrodku zestawienia. Przejdźmy teraz do celności na 100 metrów. Uzyskaliśmy wynik 0,38. Najlepiej pod tym kątem prezentuje się Karnawał Action X 0,32. Pozostałe pojazdy mają wartość od 0,33 do nawet 0,44. Więc jeśli chodzi o nasz parametr, też lądujemy gdzieś po środku zestawienia. Jeśli chodzi teraz o czas celowania, mamy 2,5 sekundy, najlepiej Karnawał Action 2 i 3, pozostałe pojazdy 2,7, 3,2, 2,9. Więc jeśli chodzi o nasz parametr, jest jednym z lepszych, więc tutaj czas celowania będzie na korzyść E75 TS. No i oczywiście moc na tonę. Uzyskaliśmy 16 koni równiutko. Jedynie jedna z nowszych konstrukcji T77 ma 16,33. Pozostałe pojazdy w tym zestawieniu zdecydowanie gorzej, 14,29, 14,62, nawet 12,46 w przypadku Bizanty. Więc jeśli chodzi o dynamikę, E75 TS jest naprawdę super. Dobrze, przejdźmy teraz do omówienia jeszcze tutaj pancerza, ale zanim pancerz, to Tu jeszcze podstawowa informacja. DPM 1911, uszkodzenia 360, penetracja 227, czas przeładowania 11,3, czas celowania 2,5. Jeśli chodzi o prędkość, do przodu 45 km na godzinę, do tyłu 18, no i 16 koni na tonę, czyli dynamika naprawdę świetna. Depresja działa 8 stopni, elewacja 15. Jeśli chodzi o kadłub, z przodu mamy 120 mm, z boku i z tyłu po 80. W przypadku wieży od przodu 230, z boku 120, z tyłu 80. I gąsienice dają dodatkowo 40 mm pancerza. Jeśli chodzi o HP, mamy 1500 punktów zdrowia. I teraz zasięg widzenia 390 metrów. Załogantów mamy 5, dowódcę, kierowcę, celowniczego, radiooperatora i ładowniczego. No dobrze, przejdźmy teraz, słuchajcie, do omówienia pancerza. Ja już go sobie tutaj ustawiam, daję go troszkę bliżej. Ok. Dobra, zacznijmy, słuchajcie, może od płyty dolnej. Dolna płyta ma 95 mm, ale jest, słuchajcie, tak skontowana, że o dziwo, żeby ją przebić, potrzebujemy większych penetracji niż na płycie górnej. Górna, mimo tego, że ma 120, zobaczcie, tutaj przy samym dzióbku potrzebujemy 180, żeby się wbić na górnej płycie. W przypadku płyty dolnej, przy samym dzióbku potrzebujemy już tych milimetrów 200. Więc jeżeli mamy do wyboru, no to chyba lepiej strzelać w tym momencie w płytę górną. Mimo tego, że ona na wszędzie, na całej swojej powierzchni ma 120, więc teoretycznie grubszy pancerz, to tak jak powiedziałem, potrzebujemy od 180 do 200, 201 mm, żeby tutaj spenetrować. Natomiast płyta dolna, zobaczcie, od 200 do nawet 220 na samym, samym spodzie. Więc proponowałbym raczej celować w górną płytę, co jest takim trochę dziwnym, można by rzec, taką dziwną cechą, bo z reguły zawsze celujemy w dolną. No ale tutaj mamy troszkę sytuację odwrotną. Jeśli chodzi, słuchajcie, o wieżę, wieża jest naprawdę dobrze opancerzona, więc schowanie podwozia powinno nam pozwolić zadawać dużo obrażeń, a jednocześnie rykoszetować strzały przeciwników. Na wieży mamy 210 mm i zobaczcie, że tutaj strzelając pod wieżę możemy próbować się przebić, możemy oczekiwać penetracji, ale tu musimy mieć powyżej 260, 200, to po środku tutaj 231, żeby się wybijać. Jeśli chodzi o boki wieży, czyli jeżeli strzelalibyśmy powiedzmy bardziej po środku, no to strzelając przy samym dziale potrzebujemy 230, natomiast już schodząc delikatnie na boki, okazuje się, że mogą być rykoszety, ponieważ tutaj wartości są powyżej 500 mm. Im bardziej na bok, tym więcej rykoszetujemy. Więc jeśli mielibyśmy strzelać w wieżę, to na pewno centralnie pod lufę, tutaj mamy 237 mm. Ewentualnie jeśli mamy dużo penetracji, no to tutaj trochę po bokach, ale wszystko pod wieżę. Przy samym dziale, gdzie teoretycznie powinniśmy się przebijać mając 231, więc teoretycznie wygląda na to, że wieża powinna być bardzo mocną stroną tego pojazdu. Analizując wieżę, musimy oczywiście też wspomnieć o garnku, który do tego, żeby go przebić, potrzebujemy około 190-200 mm. On ma tutaj 140, ale zobaczcie, że ten garnek nie jest duży, więc celowanie tutaj, jeśli pojazd będzie się też poruszał przód, tył, może być mocno utrudnione. Chodzi na to, słuchajcie, że wieża jest naprawdę mocną stroną tego pojazdu i raczej będzie ciężko ją spenetrować, zwłaszcza jeżeli pojazd będzie jeszcze się do tego bujał albo będzie tą wieżą kręcił troszkę na boki. Zdecydowanie prościej strzelać w górną płytę, no ewentualnie jak ktoś, że tak powiem, za bardzo się w boju zapomni, no to będzie strzelał w dolną, ale też ma szansę na przebicie. Jeśli chodzi, słuchajcie, o bok tego czołgu, zobaczcie, że pancerz jest zbudowany też z takich jakby warstw, takich płyt, które im dalej do tyłu, tym mają mniejszą tutaj grubość, co powoduje, że też różne penetracje będą nam tutaj potrzebne. Strzelając stricte w tył wieży, czyli tutaj ten element taki zielony, potrzebujemy w granicach 100 mm, 97 mm, żeby się przebić. Tutaj mamy 80. Natomiast im bliżej przodu, tym pancerz staje się grubszy. No i tu automatycznie potrzeba też tych milimetrów więcej, ale powiedzmy dochodząc gdzieś tak do połowy wieży, nie jest to jeszcze jakaś taka wartość kosmiczna, tak? Tu potrzebujemy w granicach 160, im bardziej do tyłu, tym troszkę mniej.
Tutaj mamy jeszcze takie, słuchajcie, fartuchy. One dają 40 mm, przepraszam, one dają 5 mm, gąsienice dają 40 mm. Jeśli chodzi o tył pojazdu, mamy tutaj 80 mm, więc potrzebujemy 89-90, żeby się spokojnie przebijać, jeśli chodzi o kadłub z tyłu. Natomiast jeśli chodzi o wieżę, mimo tego, że mamy też 80, to pamiętajcie, że jej kształt jest taki zaoblony, więc tutaj potrzebujemy od 91 do powiedzmy 156, 7, żeby powiedzmy wbijać się tutaj w ten obszar z jednej, z drugiej strony. No ewentualnie strzelamy tutaj po prostu centralnie w tył wieży i tutaj jest 60 mm, więc wszystko, co ma powyżej 60, będzie się tu wbijało. Ale tak jak powiedziałem, celujemy w środek wieży, natomiast jeżeli strzał gdzieś zejdzie na boki, to też raczej przebijemy, aczkolwiek tutaj już troszkę te penetracje rosną. Ale to wynika jakby z samego kształtu wieżyczki czołgu. No dobra, tak wygląda, słuchajcie, pancerz. Podsumowanie. Wieża bardzo mocna i do wystawienia. Jeśli chodzi o kadłub, to tak raczej bym powiedział standardowo. Celujemy raczej w górną płytę niż w dolną, jeśli się pokaże. Natomiast jeśli chodzi o wieżę, celujemy pod działo. Tu mamy największe szanse na przebicie i celujemy również bezpośrednio przy samym dziale, przy samym jarzmie, ponieważ tutaj też wartości są niższe i można ewentualnie tutaj się wbijać. No dobra, mamy omówiony pancerz, mamy omówione podstawowe dane techniczne. Przejdźmy zatem do garażu. No dobrze, jesteśmy w garażu, a zatem zapraszam na bitewkę. No dobrze, końcowe odliczanie, mapa murowanka, losowanie na same ósemki. Mamy dwie arty na stronę, także coś czuję, że przeokrutne baboki będą do mnie strzelać. Ale obym się, słuchajcie, mylił, obym się mylił. Mapka jest taka, że mamy dużo otwartej przestrzeni i to mnie troszkę niepokoi. Dobra, baza. Baza jest tam na środku. Tam pojechała większość drużyny, więc okej. Natomiast ja tutaj z doświadczenia wiem, że tutaj bardzo często ludzie jeżdżą, niezależnie od tego, gdzie znajduje się baza. I właśnie to chciałbym wykorzystać, ażeby trochę tutaj uszkodzeń zadać. No tylko zawsze tutaj jechał z nami jakiś lajcik albo jakiś medzik. O, pojawił się kolega w drużynie przeciwnej. Udało się pierwsze punkty zdobyć.
Gdzie on tam jedzie? Oto jest pytanie. O, tu się pojawił drugi. Nietrafiony. A szkoda, pojawia się kolejny. I to jest właśnie, słuchajcie, to, o czym mówiłem, że baza jest tam, a ludzie i tak, słuchajcie, tędy cisną, więc nie wiem. Ach, kurde, nie trafiłem. Szkoda, szkoda, szkoda. Jeszcze parę sekund. No, trochę nas tutaj, że tak powiem, trzymało na tyle czołgów, bo jak oni tu ruszą, to nas centralnie pozamiatają. Najfajniejsze jest to, że pojazdy wyjeżdżają i znikają. No to jest w wocie piękna sprawa, naprawdę. To jest coś fantastycznego. Jak wyjedzie, to zniknie. No, żarówa. Dobra, udało się Emilowi wsadzić. Nasi tam kapują, więc to jest dobra informacja. A ty dziadu. No to masz. Bardzo ładnie tam go ktoś dobił, elegancko. No właśnie, to jest to, o czym rozmawialiśmy, że... Aj, zostało mu jeszcze. Ale bitwa wygrana, słuchajcie. Nasi skapowali. Bardzo często jest taka sytuacja, że baza jest na środku, natomiast czołgi jadą zupełnie naokoło przeciwną stroną. Jakby zupełnie nikt nie patrzył, gdzie trzeba tak de facto skapować albo obronić bazę. Tu się to potwierdziło. Razem tutaj jeszcze z kolegą udało nam się chyba trochę zrobić dobrą robotę, bo powstrzymaliśmy te pojazdy. Zobaczmy, jak to w ogóle wyszło. O Jezusie.
Znaczy, no, co ja mogę tu skomentować? No chyba niewiele. Sami widzicie, jakie są wyniki. Nasz pojazd zadał 2316 uszkodzeń, to jest pierwsze miejsce. Pozostałe pojazdy, nie licząc tej WZ-ki, no to nawet nie wiem, jak to skomentować, słuchajcie, naprawdę. 3 pojazdy 0. Arta oddała 3 strzały, nie tylko jednego fraga. Ma to chyba było wykończenie tego czołgu, do którego ja strzeliłem. Emil 3 strzały, jedno trafienie. Udes 10 strzałów i tylko jedno przebicie, słuchajcie. Is oddał tylko 2 strzały, jedno przebicie. Ta arta to w ogóle nic nie trafiła. Jedynie z odłamków chyba mogła trafiać. No tak, bo 3 strzały oddane. Trafienia bezpośrednie jedno. No to okej, no to załóżmy, że to weszło. Bizante 7 strzałów, z czego 4 trafił. Isu oddało 2 strzały tylko. Co tu się podziało? Słuchajcie, to jest coś nieprawdopodobnego. My oddaliśmy 8 strzałów, 6 trafiło, 6 przebiło. No to akurat my tu <laughs> mamy naprawdę niezłą skuteczność, to chciałem powiedzieć. No dobra, no. Nie komentujmy tego. Słuchajcie, zarobiliśmy 96 tysięcy, 11 tysięcy idzie do skarbca. Po zastosowaniu bonusika mamy 6 tysięcy dodatkowego expa. Nie no, to jestem po prostu w szoku. A zobaczmy, słuchajcie, jak w drużynie przeciwnej. No tu u nich zobaczcie, M41, tak, lajcik, prawie 2000 uszkodzeń. To jest coś. Ten Emil, który tam walczył po naszej stronie, 1500. Dobra. Może nie komentujmy. Wygraliśmy, skapowane. Mamy tutaj ogień skuteczny. A, miałem zobaczyć, czy udało nam się jakoś coś odbić. Zablokowane przez pancerz 1000. No, mogło być więcej, ale zablokowaliśmy tylko 1000. Słuchajcie, podsumowanie. Powiem Wam tak. Pojazd jest średni, tak bym go ocenił. Ma średnie parametry i faktycznie średnio wypada w bitwie. Teoretycznie ma twardą wieżę i słabszy kadłub, to tak jak większość czołgów, ale jak trafi na dziewiątki, na dziesiątki, no to przebicie tej wieży dla wyższych tierów problemem raczej nie jest. Jeśli chodzi o jego mobilność, o jego dynamikę, jest w porządku.
Jeśli chodzi o działo, też jest w miarę niezłe, chociaż czasami trzeba załadować golda, żeby coś przebić. No i teraz zasadnicze pytanie, czy go brać, czy go nie brać? No i mam trochę dylemat, bo chyba jednak bym się na niego nie do końca zdecydował. Słuchajcie, zrobimy tak, sprawdźmy jeszcze jeden parametr, jedne dane i zobaczymy, co tam nam wyjdzie. To wtedy też będzie jakaś podpowiedź co do samego pojazdu. Widzimy się za chwilę. No dobrze, jesteśmy tutaj, gdzie chciałem jeszcze Wam pokazać trzy, takie cztery informacje, które może pomogą nam tutaj podjąć jakąś decyzję. Zobaczcie, jesteśmy na WotLife'ie. Tutaj mam ustawione sortowanie według uszkodzeń. I jeśli chodzi o czołgi ciężkie na 8 poziomie, E75 TS wylądował dosyć nisko. To gdzieś potwierdza, że w bitwie średnio zadaje średnio uszkodzeń. Zobaczcie, to już nawet IS-3A wychodzi lepiej. Defender wychodzi lepiej. No tutaj jest druga wersja Defendera. IS-5, Renegade. No to są pojazdy, które no, są od niego pod kątem zadanych uszkodzeń lepsze. Więc to gdzieś tam potwierdza, że ten czołg jest takim czołgiem średnim, powiedzmy, tak? No, nie jest zupełnie średnim, najgorszym, no bo jednak za nim też jest dużo innych pojazdów, ale nie jest to taka ścisła czołówka. To jest, słuchajcie, 12 miejsce, tak? Czyli no nie jest w pierwszej dziesiątce, jest poza pierwszą dziesiątką. Teraz zobaczmy, jak wygląda sprawa z expem, średnim expem na bitwę. No i tutaj E75 TS ląduje na miejscu równiutko 10. I znowu IS-3A jest od niego pod tym kątem lepszy. Emil jest lepszy. Renegade jest lepszy. Obiekty ten 252U i Defender są lepsze. Więc prawdę mówiąc, <clears throat> nie wiem, czy to do końca jest dobry pojazd. On zaczyna mi się no niestety tak jawić, jeszcze jak ostatnio nim grałem, jako taki trochę średniak. No może trochę gdzieś tam z wyższej półki, ale mimo wszystko trochę jednak średniak. Zobaczmy, jak wygląda jeszcze tutaj pod kątem zwycięstw. Gdzie my tego naszego o, tutaj mamy naszego E75 TS.
No, czyli to też jest poza pierwszą dziesiątką i wygrywamy 51% bitew, tak? Ponad 51% bitew. Jeśli chodzi o WN-kę, E75 ląduje na 13 miejscu. Można powiedzieć, że nieźle, ale jest to miejsce poza pierwszą dziesiątką. Znowu IS-3A jest od niego lepszy, Emil jest lepszy, Defender i 252U też są lepsze, WZ 111 lepsza. No powiem Wam szczerze, jest dylemat, jest zagwozdka. Ten czołg potrafi zrobić dobrą bitwę, ale też potrafi robić kiepskie bitwy, no taka jest prawda. Mi on się jawi jako czołg średni. Średnio statystycznie średni. Czy ja bym go wziął teraz po tym roku? Czy chciałbym go nabyć za złoto albo, no już nie mówię o złotówkach, ale nawet za złotówki? Chyba nie. Chyba bym sobie go odpuścił. Wydaje mi się, że są lepsze czołgi, którymi się chyba lepiej gra. Ale słuchajcie, to jest moje zdanie. Myślę, że dobrze by było, jakbyście sobie też obejrzeli trochę jeszcze innych filmików z tym pojazdem. Może ktoś zrobi wtedy lepszą bitwę, może was przekona, może coś wam podpowie, jak tym pojazdem też lepiej grać. Natomiast jeśli chodzi o mnie, to może gdzieś tam jakbym naprawdę nie miał co z Goldem robić, to może. Natomiast raczej chyba bym sobie temat odpuścił. No dobra, taka to była bitwa, takie są statystyki tego pojazdu. A ja zapraszam Was na kolejne filmiki. Do następnego. Cześć.